Siema, z tej strony Niunia, witam was bardzo serdecznie. Mm, Dzisiaj, jak widzicie, jesteśmy w nowym mm, obby... Właśnie! Jesteśmy w nowym obby ten... Yy, krówki? Ne... Cow, Escape, coś takiego. Yy, nie wiem, napiszcie sobie po prostu obby ten... Yy, cow albo coś, nie wiem. Jeśli filmik wam się ten... Yy, szczególnie spodoba, zostawcie łapeczkę w górę. Subskrybujcie mój kanał. Jezus Maria, zginęła. To jest Escape y, Cow Obby, to jest nowa wersja Obby, także polecam, nie? No i wszystko jest o krówkach i tak dalej. Czyli o jedzeniach. Teraz właśnie mamy y, ten, kostki lodu. Przez które zginęłam. Fajnie. Hop, hop i hop. Okej. Dobra. O nie. Jakie zgniłe mięsa, fuj! Nie! Mięso mnie zabiło! Dobra. Nie chcę? Coś mi za Robuxy przyszło. No nie, ej! Już, już, już na początku mam problem, halo! Policja? Dobra, idziemy. Grają sobie tam razem. Tam baba, czy, ta dziewczyna jedna czekała. Dobra, tutaj jak widzicie z mięsa robimy kiełbaski. Pewnie, żebyśmy ją zjedli. Pycha. Wczoraj jadłam, tak się idealnie się składa. Dzisiaj mam urodziny, także z okazji moich urodzin proszę mm, zostawcie mi subskrypcję. Jak ja zginęłam! Ha, ale kiwka. Takie ale kiwka. Co? Aha. Oczywiście ta gra jeszcze nie jest taka dobrze dopracowana, bo dopiero właśnie wyszła z gry, do Robloxa weszła, a to spycha. Mm. Dokładnie chyba wczoraj weszła. Albo przedwczoraj, no przedwczoraj chyba. Czekaj, mogę tutaj? No. A, myślałam, że się dało szukać, kurczę. Idę bokiem, będzie łatwiej może. W sumie. <gasps> Nie, ja mam tam iść! Jaki ja debil! To ma taki obrazek. To obby tamtej krówki. Nazwijmy ją Mućka.
Oj, myślałam, że nie przejdę. Dobra, idziemy tu, tu, skaczemy. Nie, świnka Pepa! Nie! Świnko! Żyj! Rehabilitacja! Znaczy ta. Żyj! I raz, i dwa, i trzy, i cztery. A ona śpi! Ja pierdzielę! No to nieważne. Ja myślałam, że tam pokazuje prąd, a to tylko z, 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 w sensie, że śpi. Ja nie mogę. Mućka, ale ty nie próbuj... Hm, tego nie wiedzieć. Make your away. Muszę uciec od świnki, no. Znaczy, pff, świnki. Yy, muszę uciec od Mućki, ale przepraszam, ja no... Można tak tu? <gasps> Nie, blisko byłam. Yy, no ale przepraszam, ja tutaj muszę od niej uciec, ale no... Znaczy ten. Nie ma innego wyjścia, ja muszę do niej wejść, tak. Dobra. Dobra, idziemy, idziemy, idziemy. Nie, błagam, tylko mnie nie jedz, ona mnie zje, no sto... Co ta? Ty... My jesteśmy w dwa tysiące siedemsetnym roku, samochody latają. Oh my gosh! Ja nie jedz mnie, proszę. Błagam, nie jedz mnie. No i zjadła. Ale ono ma zęby, Jezus Maria. Chociaż mogę się dowiedzieć, jak wnętrzne, wnętrze krowy wygląda, chociaż pewnie tak nie wygląda. Ale chociaż mniej więcej. Na pewno będą kubki. To jest stuprocentowe pewne. Ja chciałam na to czerwony wskoczyć, a ja przecież zapomniałam, że to zabija, nie? Jaka schiza. Dobra. <gasps> Jezus. Teraz idziemy po... Po sercu musimy? No nie, tutaj, dobra, nieważne. Jezus. To jest drastyczne. Nie, kurde. W ogóle to serce jest yy, ten w kształcie głowy nubka, nie? Wy też to widzicie? Skocz tam. O, dobra, udało się. Dobra. I teraz idziemy po kręgosłupie. Czemu ta krowa ma takie dziwne... Co na pająki bierze, że ona ma sześć nóg? Gdzie ja mam niby iść? Aha! Nie, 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 błagam, nie ten. <gasps> Jezus! Błagam, nie. Dobra, już myślałam, że zginę, nie? Dobra, yy... tutaj będą kubki. Tak, kubki, a co by innego. Ble, to jest obrzydliwe, jak ja do tego dotykam. Fu, fu.
Fuj, ja teraz jestem w tych krówkach tak jakby cząsteczkami tego. Gdzie jest koniec? A tam jest wyjście tylne. No, tak. Dobra. Wychodzimy tylną stroną. Błagam, żebym nie widziała tego ogona, bo to będzie jeszcze bardziej ohydne. No dobra. Czy my jesteśmy w dżungli w ogóle? What? Hmm. Dobra, teraz musimy skakać po lianach, żeby przejść na drugą stronę. Ej, on noga w ogóle, ty! Jaka ta gra jest dopracowana mega. Aha! Jak tu skoczyć na to? To chwilę, ja chyba nie będę grać tak, tylko tak normalnie. Ale kozackie! Ludzie, zagrajcie to! To koniecznie. Nic nie było. Kurde. Jezus. Ale kozackie, zagrajcie w to. Mówię wam. Mhm, okej. O nie! Panie, to ty pokroiłeś to, te krówki wszystkie? Ta, która mnie zjadła? To weź ją też pokrój. Ała? Auć. Nie, ej, gdzie ja? To, gdzie ja mam iść? Do niego? Nie. Do lodówki! Nie czytałam, co pisało. Ale tam chyba było fridge, ale nie jestem pewna. Dobra. Jestem w lodówce i muszę stąd uciec, zanim się zamrożę. Coś w tym stylu. Taki nie wiem, uczę się sześć lat angielskiego. Nie wiem! Co to jest? Jakiś makaron? Spaghetti! Pff. O, ponczusie. Zginę? Nie, nie zginę. To dobrze. Tak ostrzegam, tutaj to się ślizga trochę, nie? Przecież dobrze, że poszłam na chleb. Jajka. A, aha. Zawsze to trzeba skakać po tym, omijać rzeczy, właśnie tutaj trzeba po nich skakać. To już nie jedno. Nie, to tam. Tak? Tak, tu. Jezu. Dobra, idziemy teraz tędy. Tak, ja już chciałam na to skoczyć, nie? Dobra, skoczymy po jakimś keczupie, majonezie, czy musztardzie, nie wiem, co to jest. Ble. Uj, guma do żucia, jeszcze przerzuta. Ble. O Jezus Maria. Yy, dobra. Idziemy po drabince i jesteśmy... Coca-Cola. Chociaż ja jej nie piję. Nie dla ludzi. No. Ja... Ej! Co jest? Co ja mam zrobić tu?
Aha! Ja nie mogę! Jezus, ja dopiero się pod, pod dołem zobacz... Kurde. Dobra. Yy, teraz idziemy po wentylatorze, po wentylacji. No gdzie tam powietrze przechodzi? <laughs> Taki, no gdzie tam powietrze przechodzi? No domyślmy się. X D. Dobra, teraz będziemy wychodzić na powierzchnię, z tego co wiem? Z tego co mi się wydaje? Co jest? My mamy tam... A, do góry! Ja mam schizę, że tutaj trzeba zjeżdżać. I tak myślałam, co ja już zjechałam po tym? Dobra. Teraz idziemy po tych... kablach? Tych, tych, tych... Z energią. No i mamy, przeszliśmy! O, te obby sobie zostawimy na następne odcinki. Mam nadzieję, że filmik wam się spodobał. Jeśli tak, zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie mój kanał, jeśli możecie. I chciałabym, te, y, chciałabym was też zaprosić na TikToka y, i y, no, na tylko, tylko na TikToka. <laughs> Mm, mogę... Oh my gosh, jak to zasuwa! Mogę wszystko wybrać? Mogę. Chwila, ja chcę... Wow, ale zasuwam! Boże! No to samochody latają, nie rozumiem tego. X D. Chwila, popatrzymy się, czy tutaj coś było jeszcze. Mućka, ty mnie zjadłaś, wiesz o tym. Ej, chwila. Okłamaj mnie, ona tak nie wygląda w siatkówce. Nie gadajcie! Nie! Ja chcę wyjść! Ja chcę wyjść! Ała, ała! Dobra, trzymajcie się, papa. Bo ja już... Ja nie chcę. Ja zginę? Tak, dobra, no trzymajcie się, papa!